Siemaneczko, z tej strony LiverPoolUs PL, to jest szósty odcinek Liverpool Boxa. Może przejdźmy sobie od razu do rzeczy, bo musimy wziąć sobie jakieś jedzonko. Tylko że w dzisiejszym odcinku wybieramy się tam do drzewka. Jest jakieś fajne jedzonko? Dobra, nie. Nie ma, także może przejdźmy od razu do MTV Cribs naszego mieszkanka. Tutaj mamy wejście, zrobiłem sobie takie lampki. Wchodzimy. Oczywiście stolik musi być, lampka też. I tutaj jest coś, czego nie było, czyli łazienka. Tutaj mamy kibelek, zasłońmy sobie, żeby nas nikt nie podglądał. No i tutaj mamy te zasłonki, wszędzie dałem, w każdym oknie. Temu tutaj mamy kibelek. Zobaczcie, siedzimy sobie na kibelku. Wyjdźmy i wannę. Także szafeczkę tutaj dałem. Umywalkę i pralkę. O, już mamy, już się mi wzięła, naprawiła. Zbroja, dlaczego, że dałem, żeby mi się naprawiła. Także przejdźmy sobie tutaj. Tutaj zaraz wam pokażę, co to jest. A tutaj mamy salon i kuchnię. Kanapa musi być. Telewizorek, mały, ale zawsze jest. Lampeczka. Zasłonki, jakiś fajny obraz. No i tutaj jest nasz stolik, z którego się wczoraj żegnaliśmy. Radyjko. Śmietniczek. Zanim na razie to. O, upiekło się już. To mamy już jedzonko. Tutaj zaraz pokażę, mamy jajeczka. Tutaj mamy takie warzywa, takie lepsze. Tutaj mamy jedzonko, fajne. Tutaj mamy pełno picia. Tutaj mamy sandwicze. Tutaj mamy czekoladę, owoce, słodycze, jedzonko, znaczy mięso takie bardziej. Odłóżmy sobie to, bo mamy kurczaczki. Tutaj już prawie, tutaj nic nie ma. Tutaj jest Easy Crafting Table, przerobiłem go. Zróbmy sobie tylko zbroję jeszcze. Jest. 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 Później się diamenty jakoś tam weźmie jeszcze. Skąd się skombinuje. Pójdźmy sobie teraz... A, kurczaczka. Kurczaczkę trzeba zjeść, żeby nam się życie regenerowało. Dobra. Teraz wam pokażę na dole. Dam, dam, dam. Tutaj jest nasz... No, mój magazyn. O, bo to jest piwnica tak naprawdę. Tu jest magazyn, weźcie do magazynu. A tutaj będą dalsze korytarze. Jakieś inne pomieszczenia. Także wydaje mi się, że piwnica będzie dość spoko. Tutaj mamy skrzyneczki. Jeszcze nic nie przeniosłem stamtąd. Tutaj mamy żelazne specjalnie. Żeby tutaj było na jakieś większe, bo one są strasznie pojemne, zobaczcie sobie. I zrobiłem strasznie dużo. Także myślę, że będzie mogli tam też coś segregować. Co ja miałem jeszcze wziąć? A, tutaj jest moja sypialnia. Lampki na zbrójkę.
Na dwójkę tutaj i łóżeczko. Także często tutaj nie mogę spać, bo jest tutaj potworków, bo jeszcze nie zrobiłem tego ogrodzenia. Tutaj mamy żylandor. O, co to były jakieś bugi? Bugi ze światłem? Aha, dobra. Załóżmy sobie naszą czyściutką zbrójkę. Mamy nieskończoność zbrójki tak naprawdę, bo mamy praleczkę, która się nam bardzo przydaje. Dobra, tutaj możemy odłożyć diamenty. Dobra. Strzały tutaj są. Zróbmy sobie parę fire, no, płonących strzał. Mamy, aha, czyli tutaj nic już nie będzie. Płonący strzał. O, Ice Arrow. Nie wiem, do czego będą Ice Arrowy. Dobra. 16 płonących strzał. Mamy więcej strzał tutaj gdzieś? W tych plecaczkach? Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. A tak w ogóle powiedzcie mi, do czego to służy, bo nie wiem. Stworzyłem to, bo fajnie wyglądało, ale nie wiem, do czego to jest. Także jak możecie, napiszcie. Tutaj mamy Water Arrow. Ale Water Arrow nam się nie przyda do niczego. Dobra, zostawmy tylko sobie tu i tu gdzieś powinny być itemki z wyprawy. Nie ma? To gdzie są itemki z wyprawy? Tam odłożyłem? Cholera, na wyprawę potrzebuję dwóch. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Dobra, nieważne. Mam tutaj też itemy. Wziąłem jedno koks jabłko. 8 golden tych. Dobra, odłóżmy sobie. Świetnie, jest tak poza... O! Strzała jedna. Jedna marna strzała. Dobra, weźmy jeszcze sobie tylko małą ice. Muszę zrobić sobie jeszcze coś do mrożenia. Dobra, zrobimy tak. Wsadźmy tutaj strzały. Tak i jeszcze to. I myślę, że pójdzie. A, czyli tego nie wolno już rzucać. Serio? To świetnie. Super, czyli tylko jest tylko na strzały. Tutaj odłóżmy jeszcze to. I to wziąłem. Kości nam się nie przydadzą. Odłóżmy je. Aha, czyli tutaj. Tak w ogóle już wiem, o co chodziło z tymi Natural Arrow. Już wiem, o co z nimi chodziło i to chodzi o to, że tam jest jakiś specjalny łuk do tego. I coś, może tutaj zostawiłem w lodówce na pewno nie. W śmietniku też nie. W jajkach też nie. Dobra, nie ma co szukać. Zróbmy tak. Tak. Itemki z wypraw tu. Odłóżmy sobie jedno. No i to te jabłeczka weźmiemy. To odłożymy.
Aha. Jeszcze więcej pochodni trzeba dorobić. Tutaj nie mamy zbytnio. Akurat możemy sobie zrobić. A, tu była łazienka, myślałem, że to wyjście. Wow, coś tam się już zabija, musimy szybko iść. 16. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i jeszcze to. I pójdziemy zrobić sobie pochodnie. Dobra. Potrzebuję ich do no, z takich tak naprawdę potrzebuję. Dobra, jest tak. Odłóżmy jeszcze tutaj, to musimy zamknąć. Drzewno nam się przyda. Tu. Dobra. Myślę, że przez kuchnię będzie szybciej. Dobra, pójdźmy sobie tu. Tak w ogóle chcę powiedzieć, żeby pójść do tamtej kuli, muszę się nieźle wykokszyć. Zenchantować sobie dużo rzeczy, także do kuli wybierzemy się w przyszłych odcinkach, jak już będziemy mieli tutaj tą osadę. Także myślę, że będzie dość fajnie i ekscytująco. Dobra, może przestanę biadolić i pójdę tam. Co tam jest? Jezu, ja się ciągle boję tutaj. Tu jest tyle tych potworów tu jest. Mam easy? Mam normal. Aha. Zmieńmy na... Albo dobra, normalny. Jesteśmy normalnymi. Gramy na normal. Jesteśmy normalnymi graczmi. Znaczy ja jestem normalnym graczem. Nie wiem jak wy. Nie wiem, co znaczy tak naprawdę, jak się gra na normal, a to na easy. Dobra. Zniszczmy może sobie tutaj to. Tak. Zniszczone. Dobra, o, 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 o. Fuck it. Fuck. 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 Fuck you. Fuck you. Fuck you. No, co wy ode mnie chcecie? W diamentowej zbroi możecie mi naskoczyć tak naprawdę. Bo jestem wykokszony teraz w diamentowej zbroi. O. Weźmiemy akurat to, ale zostawimy to. Wciąż skóry też będą się nie... Czemu ja to wyatakowałem tak? Z tego. Dobra. Gincie. Teraz to możecie mi naskoczyć, gobliny. Nie zabijecie mnie jak w pierwszym odcinku. Czy z pierwszy pełnoprawny odcinek z tego. To już byliśmy na nowej mapce Liverpool Boxa. No, <laughs> zablokowali się. Dobrze wam tak.
What the fuck? What the fuck? Co to było? Ja nie wiem. Dobra, Archera tutaj musimy zdjąć. Krytyczne. Dobra. Ale jak w ogóle chciałem powiedzieć, że za niedługo, praktycznie po tym odcinku będziecie mogli się spodziewać pierwszego odcinka Minecraft Porady i Ciekawostki. A po Minecraft Porady i Ciekawostki Minecraft Multiplayer. Spróbuję nagrać z Rickiem, Multirickiem. Także zobaczcie, bo Multirico raz jest, jak jest na Skype'ie, to mnie nie ma na Skype'ie, a jak jesteśmy już oboje na Skype'ie, to albo ktoś ma jakieś problemy, że nie ma warunków do nagrywania, albo po prostu jest tak późno, że nie można nawet hasować. Gdzie tu jest do cholery wyjście? O, jest. Itemy z... Ej, gdzie jest mój stack pochodni? Nie mówcie, że go schowałem. A, tu jest. Trzymam go w ręce. Jeśli pytałem, gdzie jest mój stack pochodni. Mózg. Dobra, schodzimy na dół. Zjedzmy sobie kurczaczka. Wow. Coś tam nieźle jebło. A, jesteś tu. Dobra, o. Ice Essence. O, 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 o. Hehe. Żryjcie to. O, weszłeś. Bomby są świetne. Dobra, o. O, jeszcze szczura tam brakowało. <laughs> A teraz was pocisnę z tego. Wziąłem strzał, nie wziąłem łuku. Mózg. Mózg nad mózgami. Dobra, możemy już tam wchodzić. No nie, że... O! Jeszcze ty, Archer, jeszcze jeden Archer, jeszcze jeden Archer. A, jeszcze szczur. Ale szczur to może mi naskoczyć. Dobra, chodźmy tu. Ktoś tu jest? Nie ma. Co tam? Wow. Ale to jest przerażające. Szczurów nie lubię. Myszy są fajne, bo z nich padają nasionka. Ale szczury są ohydne. Oświetlić wszędzie pochodnie, żeby tu się nic nie spawnowało. Najgorzej jak mi się tu jakiś ogr spawni. Właśnie, muszę wam powiedzieć historię. Zaraz przed nagrywaniem odcinku, nie wiem, jak robiłem magazyn, budowałem magazyn, to usłyszałem, że coś... Przemieniasz się? Właśnie słyszę ogra. Także świetnie. Nie chcę tych twoich itemów, mam je w dupce. Dobra, weźmy sobie, zobaczmy. To jest dziwne, bo... Tak? Tak? Masz, żryj to.
Tyle tak mało mu zadało. Szkoda. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. O, skrzyneczka. Pewnie jakaś. O! To ja mogę wziąć. Złoto mi się przyda. Zostawię jakieś niepotrzebne itemy, jakieś pierdoły. To mi się na razie nie przyda. Świetlmy. Wiedziałem, że coś tu będzie, bo tak się odznaczało od wszystkiego, także możemy takiego czegoś szukać. Coś wpadło z niego, z niego? O. Ja tu sobie gadam, a wy mi takie rzeczy odstawiacie? Masz, żryj to. Ty to. Dobra. Trochę marnuję shurikeny, ale shurikeny się robi bardzo prosto. Dobra. Jesteście gdzieś tam. Żryj! Żryj to, cyganie. Ale tylko taką mu zadało. Wow. O. Masz raz, dwa, trzy. Coś tam jest? Dobra, oświetlmy sobie tutaj. Gdzie nie oświetliliśmy. Sorki, że miałem taką kilkusekundową zawiechę, ale skupiłem się na walce. Dobra. Tu, wow. Ale to ja już wiem, co takie walnęło. Dobra. Jeszcze mi takie itemy. Znaczy, to nie było zbytnio ten... <laughs> Diamentowy. Diamentowy diamentowemu skacze. Myśleliśmy, że mamy razem team. A ty co? Złotego bij, no złotego bij. No złotego, a złoty, złoty. Świetnie, złoty archer i diamentowy archer i to takie same klasy rangi, że tak powiem. O, diamant, diamant wypadł z nich. Od dziś mówię na diament diamont, zamiast diaks diamont. Diamont jest bardziej takie elokwentne. Mam nadzieję, że nie zabije nas tak jakiś... Mam nadzieję, że nie zabije nas jakiś niezauważony. Ej, ej. Co mnie lejesz, co mnie lejesz? A. Jakaś biblioteczka tam jest, dobra, opędzlujmy sobie chickena. Oświetlamy, oświetlamy. Weźmy sobie Fire Essence. Huh. Dobra. Gunpowder nam się przyda. To, ha. Nie, ja muszę ich tu wszystkich pozabijać, żeby było bezpiecznie. Gin. Ty też. Ciebie też nigdy nie lubiłem. Ale to za to teraz tak się wykoksiłem na was. Ale to za to tylko dlatego, że mnie zabiliście. Podziękujcie swoim kumplom. Wasi kumple was już nie mają po co tu wracać. Jak zobaczę waszego kumpla diamentowego, to ja go po prostu zniszczę. Jest skończony. Przekażcie mu tą wiadomość, on jest skończony. Skończony przez duże S.
Okej. What this? Czemu to jest pełno tych? I don't know. Aha. Tet. Weźmy sobie to zamiast tego. I wyprawy muszę schować. Pełno... A, diamenty te muszę tu schować. Esencję też. Diamentowy miecz też. Po co tu jest ten? Po co ja brałem taki słaby mieczyk? Sorry. Dobra. Półpytki jak nawet nic nie ma. Coś musiało nieźle przykoksić tego. <laughs> Spoko. Dobra, idziemy. Gdzie tu dalej <laughs> iść? Jest tak pozniszczone, że nie wiem gdzie iść. O, może tu. Coś jest? Nie, tu byłem. No, what the fuck? Co to jest? To już wszystko? Żadnego nekromandy nie ma? Co to ma być? Tutaj też nic. Serio? Jakaś kopalnia? <laughs> Uj, czy możesz mi naskoczyć? Dobra. Wracamy się tu. Może tu coś będzie? Nie, to jest to samo, cholera no. Czemu ja się ciągnę w to samo miejsce razem? Dobra. Zróbmy tak, zobaczmy, czy tam dalej nic nie było. Czy nic przypadkiem nie przeoczyłem? Aha, zejdźmy sobie tutaj. Nie, ja coś musiałem przeoczyć, jakieś wejście czy coś. Tego powinno być więcej. Jak oglądałem u innych youtuberów, to było tego więcej, o wiele więcej. A, ja już wiem, od czego to jest. Bo oni się po prostu mnie boją. Oni... Ich boli dupka, dlatego że ja mam diamentowy armor. Boli dupka? Boli dupka? No, wiedziałem. Jeszcze chcą walczyć, serio. Dobra, w dupie to mam. Odłóżmy sobie to, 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 to. No po co ja mam cały czas ten stone sword, ten stone'owy? No, dupka boli, widzę. Ale ja tutaj już tak łatwo nie... O! Nie zauważyłem, że jedzenie mi spada. Opędzlimy sobie chickena. No, tutaj takie słabe rzeczy są. Serio. O, pochodnie się przydadzą, no. Jedna wartościowa rzecz. Żeby się nie zgubić w jakimś powalonym labiryncie. Tutaj. <laughs> I co? I co? No i co? No i co? No i co? No. Uuuu.
Wow. Ale się przykoksili. Nie, o. Myślałem, że już się całe zniszczy. Nic dalej nie ma? No, spoko. Spójrzmy sobie tutaj. Tutaj nic nie ma. Aha. Jest coś, czego mogę się tam bać? Nie, nie ma tam nic, bo wszystko się mnie boi. Tak. Tak. To... Oła. A ty co, no? Użyłbym obrony w Minecrafcie, ale jeszcze nie tłumaczyłem, jeszcze nie wrzuciłem odcinka. Także nie mogę. O, pójdźmy sobie tutaj. Co tu może być? Jakaś beznadziejna skrzynka z beznadziejnymi itemami, których tam wcale nie było. Wow. Schodzimy, schodzimy. Jak ja nienawidzę, jak tak się zatrzepia. Zaczekajcie, muszę zrobić krótkie cięcie. Może witam was po krótkim cięciu. Muszę mówić trochę ciszej, dlatego że moja rodzina śpi, także sorki, jeżeli mnie trochę słychać, spróbuję to podgłośnić. Bloki żelazne, no nie, tego to ja nie potrzebuję. O, jakaś ścina. To co jest? Co to jest? Też jakieś gobliny? Ale coś tu jest? Może jakiś diaks się znajdzie? O to jaki jest poziom? O, tam gdzie redstone, tam o! Lapis lazuli. Lapis lazuli. Jak to kiedyś Multi powiedział na YouTube'owej wyżynie. Nie wiem, czy Multi, czy Bremu. Nevermind. Dobra. Wspnijmy się na góry. Na górę. Dobra. Tu. Dobra. O. Jest dobrze. W ogóle powiedzcie mi, czy... A, wyłączmy to. Czy domek wam się podoba, czy wnętrze domku wam się podoba, bo mi się wydaje, że całkiem dobrze wykorzystałem Jamie Furniture Mod. Jak jeszcze... Sorki. Jak jeszcze będę miał takie itemy, których potrzebuję do Bibliocraft, to zrobię sobie takie i zrobię sobie taką bibliotekę. Tak w ogóle, wiecie, czy chyba, nie wiem, czy to mówiłem, ale powiem jeszcze, jeżeli mówiłem, to powiem to jeszcze raz. Próbowałem, jak robiłem to paczkę, próbowałem dodać modyfikację wow. Czy to nie była modyfikacja wow? Tylko taki... O. Gin, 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 gin. O, gin, łajzo, łajzo, gin, gin, gin. Ale to są nieraz takie o, ho, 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 ho. Ja do domku chcę, ja do domku chcę. Dobra, pójdziemy sobie tam kuchnią. Choć się boję. Wow, co tam wybuchło? A! Fire! Ten. Ten fire.
O, sorry, to zjechałem. Także chciałem dodać modyfikację Team Fortress Mod, żeby dodać takie teleporty Minecrafta, jednak że nie była kompatybilna. Także myślę, że na 1.6 jak gramy Biomes of Planet chyba, to wtedy Mo Creatures nie będzie, to wgramy sobie Team Fortress Mod, bo myślę, że jest dość spoko. Dobra, przejdźmy sobie tu. Weźmy sobie te diaksy, wpakujmy się. Wow, całkiem dużo tych itemów było sprawy. Cieszy mnie to bardzo. Zróbmy tak. O, i może na odcinku zdążę zrobić sobie koks jabłko, może tak dużo tego jest. Jest to. Aha. Mamy tu jeszcze jakieś złoto? Mamy. Tu mamy jeszcze. Tak w ogóle nie wiem, co to jest. Creeper Stat zrobiłem sobie. Fajnie wyglądało, ale nie wiem, do czego to służy. Dobra. Tu coś jest? Nie, to jest tylko... Czyli co? Czyli co? O, nie ma takiego jabłka, bo ja je odłożyłem. Mhm. Spoko. Zróbmy sobie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. 7. Wow. Gold bricks! Serio? Serio? Nie, no ja jestem... Nie, debil jestem. Debil. Największy debil świata. Jeszcze takie robię. Nie! Nie! Jaki fail! Jaki fail! Co to jest? Co to jest? No dobra, odłóżmy to. Pożegnamy się z tej oto kanapy, także wydaje mi się, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Wow, czemu on lewituje? Zostawcie łapkę w górę, bo to motywuje, a nic nie kosztuje, także myślę, że to było na tyle w tym odcinku i do zobaczenia w Minecraft Multiplayer.